I jeszcze to połączenie.
Takie odruchy. To naturalne. To jest spazmatyczne takie mamy ucieczka. 19,50. No, pan poziom nadal. Klient, pan good klient. 29,90. Taki nawet good klient. Good klient. Myślenie. Ruch spazmatyczny, obawa. Tu zakrywanie czarmara, w Irlandii też to było. Wkładamy. To głupie, żeby to nie robili, życzę nam. Ja to może to samo to jeszcze dla pana, jeszcze to jeszcze dla pana też, nie?
A, to jeszcze, no.
Dzięki. Pomyłkowatość. Dzięki temu panu klientowi, co to był zacny, nagrodziłbym za to rozpoznanie, tu ludzi też.
Malinowe za 7,50. I ten worek ziemniaków wezmę.
7,50. Dobra, 7,50, mamy ten 5 kod i worek ziemniaków.
Pan leży. Dobrze.
O, trochę jest, że to przez to, że to obawy są ludzie też trochę zmęczeni tym światłem.
Dziękuję.
Udziela się mnie też 28,10.
Mhm.
Kartą?
Tak.
Dobra. Obawa to się udziera, u nas dokładnie, pani.
A jeszcze.
Kult chrześcijański obawiających przed przodkowie, co może na równo, żeby to, tak jak pani to można da. Dobrze, kliencie nagrodził, czy już za takie rozpoznanie to było niefajne takie to, że ludzie tak męczycie się w tym Polandzie. Ja to będę robić na zewnątrz.
Dziękuję panu.
Dzięki.
Dobrze, kapustę kiszoną wezmę.
Irlandii i Śmiało, oczywiście.
Ona jest taka, no, to nie tam, no.
7 zł. Ja polecam pana tego, no tą z żółtym wieczkiem.
Właśnie taką, żeby nie była za bardzo przekiszona.
10 kot. A nie przekiszona to jest, no, ta bardziej ta druga, no. Ale ona jest taka lekko, lekko, lekko kiszona, nie?
No to właśnie o to chodzi. Dobrze, a te papryczki co to jest?
Lekko kiszona.
W jakiej cenie one są?
12 zł.
Aha. One są ostre?
Bardzo ostre ponoć są, no.